Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Funtomas i witam was bardzo, bardzo serdecznie ponownie w M K jedenaście i ponownie w rozgrywkach online. Spójrzcie na prawy górny róg, tam mamy aktualną punktację tysiąc czterysta dziewięć punktów. Jesteśmy pomiędzy rangą wojownika i czempionem. Brakuje nam raptem niecałe sto punktów, dokładnie dziewięćdziesiąt jeden punktów na to, żeby stać się czempionem. I już uwaga, szczegóły sezonu. Jeżeli wejdziemy na poziom czempiona, mamy odblokowaną skórkę dla Kung Lao. O Liu Kanga nawet nie wal-, znaczy nie walczę. Chciałbym bardzo, ale nie mam szans. Zobaczcie, jaka to jest daleka droga. A jeszcze co prawda zostało chyba dziesięć czy jedenaście dni na to, ale tutaj dodatkowo jeszcze mamy już łowca cieni dla Saibota od-, odkryta, świetlna maka-, Makana dla Kotala Kana oraz zwyczajne zabój-, zwyczajnie zabójczy dla Kano wyposażenie. Plus żetony, plus fragmenty dusz, plus serca. Serca się przydadzą, bo w-, dzięki temu, że mamy serca, możemy odblokować sobie jakieś tam rzeczy w krypcie, te szczególne yy, skrzynie, które kosztują właśnie dwieście pięćdziesiąt serc. I chyba tylko dlatego będę tam sobie jeszcze chodzić. I zwróćcie uwagę, yy, zostało nam niecałe dwieście trzydzieści dwie kwarty krwi do rozlania, aby zrobić kolejne wyzwanie, jeśli chodzi o ten sezon. I będziemy mieli przez to cztery z pięciu, aby uzyskać skórkę dla Kitany, tak? Prawdziwa cesarzowa Kitany, tak jest. Dodatkowo jeszcze po pięć walk dziennie trzeba rozegrać, mamy już pięć na dziesięć, wystarczy się zalogować pięć dni pod rząd, oprócz dzisiejszego, cztery oprócz dzisiejszego dnia i rozegrać pięć walk. I nieważne, czy je wygramy, czy przegramy, uda nam się to odblokować. To co, próbujemy. Wyg-, seria sesji zero, także to nie dlatego, że przegrałem, po prostu minęło dwadzieścia cztery godziny ostatniej walki. Pewnie tak się dzieje. Dobra, co tu mamy? O, gościu jest niżej. Tak, niżej w randze. Jednak jemu ktoś daje więcej szans. Ma sześćdziesiąty poziom. Widzę, że ma na e, karcie walki ma Liu Kanga. Prawdopodobnie w tym sezonie nie walczy za dużo. Ten jego bilans to pokazuje to, czym grał w poprzednim sezonie. Znaczy nie w poprzednim, tylko jaki jest bilans w danym sezonie i wcale nie musi odzwierciedlać tego, jak dobrze mu szło wcześniej. A przypuszczam, że szanse obliczane są na podstawie, jak do tej pory walczył. O Boże, i ma tam jeszcze skórkę tego D J-a. Chyba najgorsza skórka w całej grze. Naprzeciwko Sub-Zero nie, dał, nie gra mi się za dobrze niestety. Sam nie potrafię nim grać. Próbowałem parę razy i często, często przeważnie był to łomot.
Round one, fight.
O, piękne połączenie.
Dobra, to błąd. Jeszcze o tym nie wie. O, pierwszy raz. Jeszcze. Okej. Nie wie na tym, że to jest nad głowy. Ale połączenie fatalne. Tak jest. Pierwsza runda dla nas. Obstawiam, że jego główną postacią nie jest Sub-Zero.
Round two.
Dobra, zobaczymy. Dobra. Ja już wiem, co ty chcesz ze mną grać. A może nie wiem. Piękne połączenie. O! A blokowałem. To jest urok połączenia. Ojej, trzeci raz? Nie. Mam cię. Dobra, fatala musimy trzymać jeszcze trochę. O jeny, spaliłem. I trzeci raz. No i po rundzie. A spaliłem z tym fatalem, ale przejdzie na następną rundę. A był blisko.
Final round.
Myślałem, że go sięgnę. Dobra, leżeć. Robimy tak. Tak jest. O jeny, już drugi raz tak nie będzie liczyć. Okej. A myślałem, że poleci. Przypadkowo skoczył. Dobra. Okej. On ma fatala. Nie przyda mu się chyba. Dobra, po walce. Jest, wygrana walka. Leżeć. Zobaczymy, czy zmieni postać, czy też nie. Nie było najgorzej w jego wykonaniu. Uwielbiam tą postawę. Uwielbiam tą postawę na zakończenie walki. Wygląda na, naprawdę kozacko. Dobra. Ja go nie będę już... O, wybierze nowego wojownika. Nie dziwi mnie to. Totalnie mnie to nie dziwi. Obstawiam, że wybierze sobie Liu Kanga. Jestem przekonany o tym.
No, zobaczymy, zobaczymy. Ja myślę Liu Kang.
Sonya.
Sonia.
Black Market Alley.
Uuu, ostatnio Sonią dostawałem w ciry. Ostra, ostra. No, wybiera postać na pewno dużo szybszą od mojej. I te kombosy na dół straszne są w jej wykonaniu. Ostrzał kota. Ja jakoś się tego, tego ostrzału kota to się nie boję. Zobaczymy, zobaczymy co sobie zaprezent-, co sobą zaprezentuje. D J Oceanix, tak się nazywa nasz przeciwnik.
Round one. Fight!
O Boże. Już się zaczyna. Tak to się robi, trzysta dwadzieścia pięć. Co prawda spalacze, ale... Wiedział. Dobra, runda dla nas. Ale było blisko, zobaczcie. Wiele nie zabrakło. Poniżej jeden trzydzieści już miałem, a on spalił Fatala Blowa. Fatala Blowa, Fatal Blowa po prostu. No okej.
Round two.
Nie najgorzej zaczynamy. Nie to. Nie wierzę z nadgłowy. Najlepsza kontra. Uwaga. Nie, to nie to. Jest moja, na pewno. Okej. To tak mogę do jutra spamować. On przegrywa. Zobaczymy, co zrobi. No, tylko trochę to nudne jest. Zaatakuj. O, trzydzieści sekund tylko.
Jest po.
Finish her.
No i dziękujemy bardzo. dwa zero. Hop. I bez fatality. Ślicznie.
Scorpion.
Pierwsza wygrana w tym dniu. Dość zaskakująco łatwo, ale wydaje mi się, że połączenie dużo zrobiło. Uuu, jakieś nagrody online za pierwszą walkę. Sztonem łatwego fatality razy piętnaście. A ostatnio tylko korzystałem. No dobra, minimalnie zbliżamy się do czempiona, ale naprawdę minimalnie. Zobaczymy jeszcze jeden przeciwnik. No już wiele nie brakuje. Praktycznie jedna walka, nieważne czy wygramy, czy przegramy, uda nam się zrobić tą kwartę krwi, to wyzwanie. Chyba najbardziej żmudne, bo te walki, pięć walk dziennie to nie jest jakaś, jakieś wielkie wyzwanie. Kto ma ochotę przegrywać pięć razy dziennie, to nie wiem. Całe szczęście udaje się jakoś dobry przeciwnika, że są te szanse. Tylko lepsze połączenie mogło być, nie ukrywam, w tym ostatnim pojedynku, ale jakoś się udało. Dobra, już mam przeciwnika. Zobaczymy, zobaczymy. O, mamy czempiona i mistrza. I teraz tak, my w tym przypadku nic nie tracimy. Możemy jedynie, w sensie punktów, nie stracimy, jeżeli przegramy, gramy z wyższą rangą, natomiast możemy dużo, dużo zyskać. Ja w tym momencie takie wyzwanie przyjmę. Z kim będziemy walczyć? Z Kitaną. Weźmiemy jak zwykle Skorpiona. Do upadłego. To jest dla mnie sezon Skorpiona i tu będę walczyć tylko Skorpionem. Chciałem kimś innym, ale no nie czuję się na tyle. Jak już sobie założyłem cel, żeby zdobyć sobie ten, tą rangę czempiona, no to nie mam zamiaru teraz robić wszystko, żeby to zepsuć. Chociaż widziałem ludzi z o wiele gorszym bilansem, bardzo negatywnym bilansem zresztą na wyższym poziomie, ale to znaczy, że wcześniej musieli dużo wygrywać pojedynków, a potem seryjnie przegrywać. Dobra, czerwona Kitana stylowa.
Round one, fight.
Okej. O, poślady. Uuu. Dobre. Nie wyjdę z rogu, jak zwykle. To jest po. O, ludzie. To tylko pokazuje, jak długa droga jeszcze przede mną. Ale blisko siebie zaczynamy niestety znowu.
Fight.
Gdzie teraz blokować? A ja tak mogę do jutra spamować.
Dobre. Bardzo dobre. Jeszcze crushing blow poszedł, o. O, rzutami mnie załatwi teraz. Nie sięgnęło? Aj, na własne życzenie. Ale ten Fatal Blow myślałem, że tam sięgnie w tej walce, w tej pierwszej, w tej drugiej rundzie.
Kitana wins.
Ale zdominował mnie w pierwszej rundzie, to w ogóle bez mycia dostałem. Dobra, czas na rewanż. sześćdziesiąty trzeci poziom, ale tak mówię, ten poziom wcale nie musi odzwierciedlać poziomu. Spójrzmy na to, cztery do jednego. O Boże, wszystkie mi zniszczyły. W ogóle środkowe u mnie nie, nie działały w tej walce. Tak, czas na rewanż. Nie mam zamiaru teraz odwracać się i uciekać. Absolutnie nie. Nigdy nie zrobiłem ucieczki, nigdy nie zrobię.
Fight!
Okej. To jest bardzo szybki atak, o czym się przekonałem bardzo ostatnio grając właśnie gość, przeciwko gościowi, który miał Skorpiona. Dobra, lag. O Boże, prosto pośladem. Chciałem się teleportować, nie wyszło. Nie, nie trzymałem bloku?
Round two.
Swoją drogą bardzo fajna arena. No nawet ciosu nie zadam w tej rundzie. No mówię. Uwaga. Nic. Flawless. Bez obrażeń. A, tak to się kończy, jak trafisz na kogoś, kto jest obcykany. Ale jak mówię, nic nie traciłem. Jedynie mogłem zyskać. Ale co zyskałem? Nic nie zyskałem. <laughs> Zyskałem ogromne lanie, jedyne to zostałem w tej walce. Dobra, moi mili, to byłoby na tyle z mojej strony. Trzymajcie się gorąco. Na razie, heja.